Żyjesz?
Odbiłem się od drzewa, ale spoko, zamortyzowałem upadek do tego.
No, no to, ale żyjesz cały?
Tak, no, trochę boli, ale się ruszam.
O kurde.
Witam Was w materiale, w którym porozmawiamy o tym, czym są elektryki przedstawione w materiale, jakie są ich wady i zalety, ile to kosztuje, do czego się nadaje i oczywiście spróbujemy odpowiedzieć sobie na pytanie, czy taki elektryk może kiedyś zastąpić tradycyjnego spalinowego crossa.
Cześć, jesteśmy grupą entuzjastów sprzętów elektrycznych z Trójmiasta.
No dobra, to dlaczego nie spalinówka, nie spalinowy cross, a właśnie elektryczny motocykl bądź rower?
No my się lubimy z prądem, no. <laughs> No i fajnie jest, nie ciągnie do spalinki. W sensie wiadomo, fajnie zawsze gdzieś tam ten dźwięk budzi trochę inne w głowie doznania, ale elektryk ma bardzo dużo plusów, zwłaszcza na te nasze trójmiejskie klimaty, gdzie terenów jest sporo, a na spalinówce nie za bardzo można by było wjechać, także
Kosiarki.
Umówmy się, tym sprzętem tak naprawdę wchodzimy, zabieram to z garażu, wyjeżdżam, latam po terenie, nie robię tym żadnych szkód, nikomu nie przeszkadzam, ludzie nie krzyczą.
sąsiedzi nie wiedzą, kiedy wyjeżdżamy tak naprawdę.
Dokładnie, także jest to ciche, zarazem sprzęt jest lekki, więc w razie czego można to, wyciągamy baterię, można to wpakować nawet do auta i gdzieś się przemieścić w jakiś inny rejon. Nie polecamy jazdy takimi sprzętami po centrum, chyba że ktoś ma homologację i można takie sprzęty nabyć, które posiadają już homologację, ale z blachą to już bym nie polecał wjeżdżać do lasu, bo to różnie bywa. W każdym razie leśnicy i wszelkie organy pracujące w tych rejonach są przychylne do tego typu sprzętów.
Raczej mają luz, no.
Ten sprzęt w korespondencji z motocyklem jest dużo lżejszy, co za tym idzie, nie robi takich szkód w ściółce, mimo dużej mocy, bo te sprzęty są mocno dłubnięte w stosunku do tego, co przewidział producent.
Tutaj z kolei kolega jest producentem samym w sobie, bo konstruktorem, inżynierem.
Producentem może nie, konstruktorem. <laughs> Tak.
Kolega sam złożył sprzęt od ramy przez podzespoły, które umieścił, przeliczył to sobie i finalnie produkt jest bardzo zbliżony do tego, o podobnych parametrach.
Tak jest, to jest zbudowane przeze mnie.
No dobra, teraz sprawdzimy przyspieszenie. Zrobimy mały wyścig. Panowie, odpalać silniczki. Cóż za emocje. 3, 2, 1, poszli!
Jest to druga wersja, troszkę poprawiona względem poprzedniej i robi robotę, jest jeszcze w trakcie, nie do końca tak jakby totalnie gotowa. Jeszcze będzie malowana proszkowo, nie ma osłon pod silnikiem, osłon z przodu pod sterownikiem i tak dalej, ale jest w pełni jeżdżąca. Jeszcze zanim pójdzie do lakierni, no to jest najpierw przetestowana, żeby ewentualne jakieś poprawki wyciągnąć i tyle.
O! Odleciało mi totalnie przednie koło w tym błocie.
Jest to tak zwany surron Killer, czyli odpowiednik na to, co tutaj jest po prawej stronie.
Tak <laughs> jest.
Z tym, że ten sprzęt jest też mocno zmodyfikowany.
Najtrudniejsze pytanie, ile to kosztuje?
Wyjściowo trzeba liczyć, żeby rozpocząć zabawę z 20 tysięcy, żeby coś mieć takiego, na czym można już jeździć.
Żeby kupić podstawę.
Co jeździ, się odpycha i w miarę hamuje.
Tyle mniej więcej kosztuje podstawowy surron na stokowych kołach, ze stokową baterią, ze stokowym sterownikiem. Ogólnie dużo rzeczy stokowych.
Następnie już jakby kwestia modyfikacji to już według własnego uznania, ale no Chińczycy w ramach jakby tutaj produkcji wiadomo, żeby towar się sprzedawał, no to gdzieś było przyoszczędzone, więc były budżetowe hamulce, budżetowe amortyzatory, jakieś wąskie koła. W tym sprzęcie no, została tak naprawdę rama, siodełko i silnik.
Silnik.
O, silnik został, ale to już jest drugi, bo niestety pierwszy się spalił.
I tyle. <laughs> Ale był ze słabszej wersji, także miał prawo przy tej mocy.
Alternatywę poszedł kolega Adam
Tak jest. To może jeszcze powiedzmy o tym, skoro od tego zaczęliśmy, jaka jest kolejność tego, co ludzie zazwyczaj modyfikują. Pierwsze tak naprawdę i najdroższe z modyfikacji to jest bateria. To jest koszt około dychy, ale odblokowuje bardzo dużo możliwości, zarówno mocowych, jak i zasięgowych.
zasięgowy.
Bo na stokowej baterii takiego jeżdżenia w terenie, na stokowych kołach, które są bardziej energooszczędne, to tam jest ile? Ze 30 km, niecałe tak naprawdę na styk.
Wszystko zależy od jeźdźca i od metodyki jazdy.
Od stylu jazdy, tak. No. Natomiast na tych bateriach no to już są zasięgi rzędu 60-70 km takiego ostrego upalania na tym setupie z tą mocą.
Jeździmy sobie już od 4 godzin. Powiedzcie, jak bateria.
Zapraszam, zapraszam z kamerą.
Idę, idę.
Inwestycja, było warto.
Okay. Łapiemy ostrość.
56% zostało jeszcze baterii, a cioraliśmy dzisiaj ostro.
Także szybciej my się zmęczymy tą jazdą, bo faktycznie przeprawiamy się gdzieś tam dosyć konkretnie, niż tego prądu zaczyna braknąć, także fajnie. Więc pierwsza jest bateria, później zazwyczaj wskakuje sterownik, czyli podwyższenie mocy. Jak ludzie czują, że tej mocy jest więcej, to zaczyna brakować im gripu, więc zmieniają tylne i przednie koło.
Hamulce.
Hamulce jako kolejna kwestia, bo ta masa wtedy nieresorowana jest większa, inercja od kół też troszkę większa i cała masa pojazdu wzrasta, więc trzeba to wyhamować.
Tak na dobrą sprawę dużo tutaj podzespołów idzie rowerowych. Z downhillu, hamulce, amortyzatory, więc
Tak. Najwyższa półka rowerowa daje tutaj radę.
tak na dobrą sprawę serwis.
Wytwarzanie i tak dalej.
To jest ważna sprawa, że serwis tych sprzętów to tak naprawdę dbanie tylko O napęd, odpowiednie smarowanie go, wymiana klocków i tyle, tak?
Wymiana klocków i tyle.
A już
Wymiana płynu hamulcowego raz na jakiś czas i tak naprawdę tyle. Nie ma żadnych wymian tłoka, zmieniania oleju. No, amortyzację trzeba przeserwisować co roku.
jak są bardziej wymagający, to wymiana płynów i przegląd amortyzatorów. Ale w porównaniu do serwisu samochodowego, no to to jest zupełnie inna bajka, zupełnie inna przestrzeń finansowa. Wiadomo, że początek jest dosyć spory finansowy, żeby podjąć w ogóle temat elektryfikacji, zabawy z elektrycznymi sprzętami. Natomiast w późniejszym etapie oddaje nam to to, że ta zabawa praktycznie jest niskich kosztów. Także
Tak, bo wiele osób mówi, że jakby te sprzęty nie są tańsze niż spalinowa krosówka. Bardzo często też ludzie porównują nowy sprzęt elektryczny do używanego sprzętu spalinowego i tam ta różnica jest bardzo duża na niekorzyść cenową elektryka, ale później nie ma tego serwisu, czyli właśnie corocznej wymiany tłoka, zmian oleju i tak dalej, więc to w perspektywie czasu się odwdzięcza. Ale też trzeba pamiętać o tym, że baterie nie są wieczne, więc to też co jakiś czas trzeba wymieniać. Zaczęliśmy od kosztów, czyli baza około 20 tysięcy, powiedzmy można używkę wyrwać za 15-16, gdzieś tam do dłubnięcia łożyska czy coś. Bateria dycha, czyli mamy 3 dychy. Sterownik około 1500, czyli mamy 30 tam 1,5. Zawiecha, tutaj bardzo duży rozstrzał, bo można od 2000 polecieć aż do 15, <laughs> więc przyjmijmy 5000 na zawiechę, to mamy 36,5. Koła set to jest około 2-3 tysiące, czyli mamy 37, czyli tak naprawdę za całość trzeba liczyć około, zmodyfikowaną tak już konkretnie, około 40 tysięcy. W odróżnieniu od tego, jeśli ktoś ma zaplecze, żeby to zbudować, to zbudowanie tego o praktycznie tych samych parametrach co to, wyniosło mnie, dokładnie licząc z Excelkiem, 15 tysięcy złotych.
tutaj, tak.
Także bardzo duża różnica cenowa, ale to też trzeba wziąć pod uwagę to, że ja akurat zawodowo zajmuję się budową baterii, czyli tego najdroższego ogniwa. Samemu jest wyspawana rama, wszystkie przełożenia, wszystkie elementy frezowane na CNC też są przeze mnie, także tutaj bardzo, bardzo dużo kosztów zostało uciętych. Ale da się.
Czas podsumować film i odpowiedzieć na pytanie, czy elektryk zastąpi spalinowego crossa. Moim zdaniem tak i nie. Tak, bo jest to świetna alternatywa do jazdy po lesie, gdzie nikomu nie będziemy przeszkadzali rykiem silnika, nie rozjeździmy tym za bardzo ściółki, nie zniszczymy środowiska. Za to idealnym miejscem dla klasycznego crossa są tory i miejsca typowo do upalania. Tam możemy piłować kosiarkę do odcięcia, nikomu to nie będzie przeszkadzało, każdy będzie się cieszył i żadnego terenu nieodpowiedniego nie zniszczymy. Także wsiadajcie na to, co tam macie i się bawcie.